Cześć, jak wiecie, mam dwa nowe duże akwaria i zamówiłem sobie do nich fototapetę z tej firmy właśnie. Zaraz ją rozpakuję i zobaczymy, jak to wygląda. Czy ty mi pomagasz? Pomagasz mi? Nie. No i sam nie wiem, to ma trzy metry, bo trójkątne akwarium ma te boki tylne półtorej metra na półtorej metra. To jest taki przekrój skały. Na tych zdjęciach jakby reklamowych wydaje mi się, że to ładniej wyglądało. A tutaj do osiemset czterdzieści do ona ma dwa metry, więc tam postanowiłem takie, takie skałki po prostu. Tak czy tak, zamówiłem to, bo mi się znudziły mi się te wzory, które są dostępne no tych akwarystycznych takich tych. Taka zwykła wykładzina tłach, nie? Akwarystycznych, a taka zwykła mm, tapeta. Ostatnio miałem taką, to ona nie najlepiej też wygląda. Prawda jest taka, że ja i tak planuję, że mi to bardzo mocno zarośnie, więc że tam będzie widać ledwo co. Chyba jest ok. W każdym razie tak z tyłu wygląda łyso. W ogóle jestem niezadowolony z tego telefonu, wszystko tak na żółto filmuję. Z tyłu wygląda łyso, więc i widać kable, więc jak włożę to ten tył, to mam nadzieję, będzie lepiej. Hmm, nie wiem, czy to, czy to dobrze wyszło, ale zarośnie i już. Nie, nie widać teraz tak kabli. Ryby trochę się spłoszyły i zrobiły taką zmętnioną wodę. Teraz jest jeszcze bardziej czerwona. No, nie wiem, muszę się przyzwyczaić. Kurde.